Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Pierwszym odcinku przygotowującym do Black Friday i na pewno nie ostatnim. Dzisiaj ogólnie powiem Wam, co planuje EA, pokażę Wam karty, jakie będą przy Czarnym Piątku, aczkolwiek oczywiście nie wszystko, powiem Wam, co się działo w ostatnich latach, a w kolejnym odcinku będziemy stricte handlować. Także przechodzimy do tego, co EA dla nas przyszykowało. Zaczynamy od tego, że Black Friday będzie połączony z eventem Thunderstruck i to są wszystkie ikony, które dostaną tam jakąś kartę specjalną. I jak widzę Zico, Zidana, Gullita, Mateusa, Vieirę, Jairzinho, Desailly'ego, Thurama, Rooneya i wszystkie te super karty w jednym evencie, to wiem, że będzie grubo i rynek po prostu zrobi fikołek, jeżeli chodzi o wiele, wiele kart i powinno się na tym bardzo, bardzo fajnie zarabiać. Zwykłe karty nie są wiele gorsze, bo Mbappe, w ogóle druga karta Mbappe za nic. To jest dla mnie szok. Ja rozumiem, gdyby on miał jakiś fantastyczny sezon, ale on dostaje po to kartę właśnie, żeby nie spaść na twarz. Tak samo dostaje kartę Valverde, chociaż akurat uważam, że on zasłużył. Tak samo Saliba, tak samo Koundé. Mam wrażenie, że EA oprócz tego, że daje karty, które no niektórzy na nie naprawdę zasługują, tak? Jak Gyökeres, to inne karty są po to, żeby utrzymać jeszcze chociaż kilka kart powyżej 100 tysięcy coinsów. Mamy też tutaj karty takie typowe szczochy, jak Zaha, jak Orsolini, Evanilson, De Ketelaere i tak dalej, czy tak Greenwood, ale pamiętajcie, że te karty będą się ulepszały. Jeżeli chodzi o ścieżkę upgrade'u dla tych kart, to tak jak widzicie, jeżeli drużyna wygra dwa mecze w przyszłych pięciu meczach ligowych, tak, czyli żadna Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji, Puchary, nic się nie liczy, liczą się mecze ligowe. Macie plus dwa nowe playstyle, srebrne na pewno i nowa rola z plusem, więc no taki mikro upgrade. I jeżeli zespół strzeli 6 goli w 5 kolejnych meczach, no to myślę, że dla większości dobrych drużyn jest to po prostu formalność, takie jak Barcelona, Real, Liverpool, City, Arsenal, nie wiem, tam była Atalanta, tak? To dostajecie jeden overall i jedną nową rolę z plusem, także no szału nie ma, aczkolwiek te nazwiska, które tam występują, jak przyjrzymy się tym kartom, to już może to wyglądać nieco inaczej. Dodatkowo EA planuje coś takiego jak Winter Champions, czyli przyznanie kartom, tak jakby dodatkowych upgrade'ów. Mają zamiar wprowadzić 4 karty, znaczy na razie są 4 karty potwierdzone i jest to Ilkay Gündogan, Ibrahima Konate, Jeżeli chodzi o prowadzenie w lidze i Strand Larsen oraz Daniel Munoz, jeżeli chodzi o relegację. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli chodzi o prowadzenie w lidze, to jeżeli Liverpool będzie pierwszy w tabeli do 3 stycznia, czyli tam po Boxing Day, to wtedy z automatu karta dostaje jeden playstyle i dwa overale. Jeżeli mówimy na przykład o Crystal Palace, to jeżeli Crystal Palace wyjdzie ze strefy relegacji, tak, do 3 stycznia, czyli nie będzie w strefie spadkowej, to te 2 plus 2 dostanie Munoz i plus 2, i dodatkowy playstyle dostanie właśnie ta karta. Czy to będzie dotyczyło wszystkich lig? No na razie mamy podane na temat Premier League. Wydaje mi się, że powinni zrobić dla większej ilości lig taką zabawę. Tym bardziej, że widziałem gdzieś już kartę, że Yamal był jakiś. Czy wiadomo, że to jest predykcja, żeby nakręcić ludzi na Yamala, jest hype, ale jeżeli z każdej ligi zrobiliby, nie wiem, kartę z Interu, kartę z Napoli, kartę z Barcelony, kartę z Realu, kartę z PSG, nie wiem, kto tam jest drugi, nie mam zielonego pojęcia, tak? No tutaj mamy City i Liverpool. Byłoby naprawdę to bardzo, bardzo ciekawe. Tym bardziej, że w końcu by podostawały jakieś inne może karty, czy właśnie inne osoby te karty. Ich te karty mogłyby coś tam namieszać, jeżeli chodzi właśnie o tą rozgrywkę. Zbliża się też do nas ikona, mamy nowego leakera, nie wiem, czy już go pokazywałem, Food Freeze. On raczej bardzo dobrze zna się na cenach kart. Najprawdopodobniej zna on po prostu wymagania. Ikona Max 90 overalla, która wychodzi dzisiaj, jak wy to oglądacie, ma kosztować około 350 tysięcy. Z tego, co ja się jeszcze gdzieś tam dowiedziałem, mają być to dwa składy 87 i dwa składy 86. Dodatkowo będzie potrzeba do tego co najmniej dwóch informów, więc jeżeli macie jakieś informy 8.4, 8.5, 8.6, to możecie się jak najbardziej na tym skupić i powinno to całkiem fajnie iść. Jeżeli chodzi o karty, no to zapewne 8.6 i 8.7 najbardziej odbiją. No i tutaj zacząłem właśnie mówić o overallach i przechodzimy do tego, co dzieje się w Black Friday, czyli pełno rozbudów, daily loginów i różnego innego dziadostwa, o ile mogę tak powiedzieć. Zobaczcie, co działo się w tamtym roku. Dostaliśmy Mbappé jako Potma, no tutaj nie będzie. Był jakiś player, tak, była jakaś paczka, jakiś party pack. Były Picks Team of the Week, były Flash SBC, więc od razu w waszej głowie powinno pojawić się, to może byśmy weszli w non-rary. I na pewno non-rary, stop ligi, stop narodowości, na pewno to wam odda. Jeżeli chodzi o kolejne, 83 razy 10. No i teraz jeżeli sobie wejdziemy w wymagania, no to jak widzicie mamy tutaj IFA i ocenę 83.
Jeżeli chodzi o kolejne, dostaliśmy Frankiego de Jonga Centuriona i uważam, że w tym roku również Centurion będzie mocny. Był 85 plus player pick i 85 plus player pick wymagał 84 oceny. Jeżeli chodzi o 2 razy 85, tak, no to tutaj też do podbicia były 8, 2, 8, 3, 84. Paczka 2 razy 84. Dostaliśmy Kennego Dalglisha, który był turbo mocny. Dostaliśmy kolejnego, tym razem pika kampanii. No i w piku w kampanii trzeba było dla odmiany overale 85. Był też Saint-Maximin. Dostaliśmy też bardzo fajnego Depaya. Dostaliśmy Oscara. Dostaliśmy podstawową ikonę. W środku ikony był skład 86 z informem i 87. Pojawił się też całkiem fajnie wyceniony Balaczek, który wymagał od nas tak naprawdę składu 86, 87, 88. Dostaliśmy kolejnego jakiegoś tam pika, czyli karty, które były w SBC i obiektywach. Był Romero, był Lee Kang-in, był Correira, był Philipp Lahm. Także tych SBC było mnóstwo. Gdzieś w ogóle widziałem na temat paczek, że mają być naprawdę fajne paczki z różnymi rozbudowami. No i najprawdopodobniej przy każdej takiej paczce będzie potrzeba informów. I teraz możemy sobie zadać pytanie, w co tak naprawdę inwestować. Dla mnie oczywiście najlepsze są overale. I teraz tak, brałbym raczej się skupił tak, 8, 5, 8, 6, 8, 7, 8, 8, 89 to już jest kwestia sporna, bo musiałyby wyjść takie SBC, które by wymagały co najmniej 88 overalla w SBC. A jeżeli mamy mieć powiedzmy to 87 w SBC, to jeżeli nie będzie stricte wymagania wsać tam 89, to te 89 aż tak fajnie się nie ruszą. Oczywiście trzeba by sobie jakąś tam fajną cenę na to wziąć. Nie wiem, 5000, może 5200. Pamiętajcie, że teraz czekałbym na godzinę 19 i zobaczył, co się stanie. Jeżeli, znaczy pojawi się ikona, jeżeli ta ikona nie podbije mocno tych overalli, bo jeżeli ona będzie jednorazowa, to raczej tak się nie stanie. Za dużo ludzie mają overalli. Poza tym nawet jeżeli trochę podbije, to mimo wszystko chyba bym się jeszcze wstrzymał z wysypywaniem z tych overalli. Poczekałbym, kiedy ta ikona się odnawia i jeżeli odnawia się przed czwartkiem, to raczej dobrze bym się zastanowił, na przykład jeżeli odnowi się w środę o 19, to dobrze bym się zastanowił, czy nie chcę jeszcze wtedy przytrzymać tych overalli. No ale wiecie, na razie wróżymy z tych fusów, bo w czwartek na pewno część osób otworzy nagrody za Division Rivals. Ja nie mówię, że wszyscy, większość osób z tego, co rozmawiałem z wami na czacie, ze swoimi patronami, ja też mam zamiar zostawić swoje nagrody i na jednym, i na drugim koncie, nawet na RTG.
Więc raczej bym skupował w czwartek do bólu te overale, żeby wejść z overallami w Black Friday, bo jeżeli EA zacznie sypać rozbudowy, dobre piłkarze, ikony, jakieś hero piki i icon piki i takie różne inne rzeczy, no to zacznie się wtedy naprawdę srogo dziać na tym rynku i te overale powinny odbić. A jeszcze bezpieczniejsze według mnie są informy. No bo jak się teraz przyjrzycie, no to jesteście w stanie informy 86 wyrwać za 13 tysięcy coinsów, co jest ceną żałosną. A inne informy 84, 83 za jakieś 12, 12,5 tysiąca. To jest dla mnie rozbój w biały dzień i ja najprawdopodobniej większość kasy wrzucę właśnie w informy 86, bo po prostu dla mnie są one za tanie. Nie może być tak, że taki inform jest warty 13 tysięcy coinsów. Nie ma takiej szansy. To musi być na pewno droższe i na pewno droższe będzie, bo to już pokazywało nieraz EA, że jeżeli coś jest za nisko, to oni wszystko zrobią, żeby to wciągnąć do góry. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się przydał. Pokazałem Wam Thunderstrucki i ikony i pokazałem Wam też zwykłe karty. Pokazałem Wam oczywiście, co EA planuje z tymi zwycięzcami, znaczy nie tak, z prowadzącymi ligę oraz z tymi, co są w strefie spadkowej. Pokazałem Wam, co się działo we wcześniejszych latach, czyli jakie SBC wychodziły, co te SBC-ki wymagały. Jak widzicie, tam w co drugim SBC, takim poważniejszym, był jakiś inform do wsadzenia, chociaż jeden, chociaż dwa. Te overale nigdy praktycznie nie przekraczały 88, jeżeli chodzi o wartość teamu, także nie ma się też co rozpędzać z tymi 90-kami, no chyba że EA naprawdę coś grubego wymyśli, ale jakoś to wątpię. Możecie jeszcze poinwestować sobie w karty, które idą pod ewolucję, czyli jeżeli bierzecie sobie, nie wiem, wchodzicie w jakiś skład typu Trackstars, tak, i widzicie, że tutaj bardzo fajną kartę pod ewolucję może mieć na przykład ten KQR, tak? Bierzecie go sobie praktycznie po Quixel. To samo jeżeli chodzi o Gordona. Możecie pomyśleć o jakimś Milinkowiczu Saviciu. No tylko tu już jest ocena 86. Jestem ciekawy, jak bardzo EA pozwoli nam się rozhulać, jeżeli chodzi o ewolucję. No bo na płatnych ewolucjach już powoli niektóre 85 można wrzucać. Więc dlaczego nie można by było wrzucić 86? Zostawiam Was z tym, życząc miłego dnia i mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, zostawicie suba i wpadniecie na live'a, bo live'y są praktycznie codziennie około północy na moim Twitchu. Na dzisiaj to wszystko. Elo!